Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam was na kolejny odcinek sto dzieci Challenge. I sprawa wygląda tak. Isu zostaje Isu, bo tak łatwiej wymówić. I tak, i jeden, i drugi są do wykąpania i są głodni. Carmen jest na szczęście tylko głodna, ale dzisiaj urodziny będzie miał Oborianek. Tak, będzie już toddlerem. Carmen, najpierw nakarm siebie, żebyś była w stanie potem zaopiekować się resztą dzieci. I tutaj na szczęście w poprzednim odcinku nasz brat wspaniały Damon zrobił nam tort. I nie musimy już wydawać pieniędzy na kolejny i marnować czasu na pieczenie i wszystko, tak więc będę się powtarzać, taki wujek po prostu skarb. <laughs> Dobra, zjadłaś? To pierwsze, co musisz ich nakarmić. Jak będą nakarmieni, to kąpiel już potem będzie, no nie jest tak istotna po prostu. Tak wygląda teraz nasze pole roślinne, no jest tego ogromna ilość. Na razie to w takim mam układzie, nie podoba mi się to kompletnie, ale jak już tutaj będzie troszeczkę więcej zabudowane, to jakoś na pewno lepiej będzie mi gdzieś zagospodarować miejsce na ogródek. No bo no chyba każda mama sto dzieci musi mieć taki swój ogródek do nabijania pieniędzy. A jeszcze odnośnie pieniędzy, to spójrzcie to.
Alula.
Pragnienie Carmen. Kupić coś wartego tysiąc simolonu.
Oh. Oh.
<laughs> Kobieto, nie masz tyle. I drugie tutaj jest... I drugie tutaj jest zrób zakupy na nocnym bazarku. Boże, kobieto! Zakupoholiczka. A pieniędzy nie ma nawet dla dzieci.
Oh.
No, Oborian jest bardzo głodny, nakarm go zanim zostanie zabrany. No fajnie, bo jakbyś go nakarmiła, nie? Jednak. Mm, chciałam mu kliknąć, żeby użył pieluszki teraz tutaj w wannie. Przynajmniej mniej sprzątania by było, a się nie da. <laughs> Dobra, Oborian teraz tylko spać, więc cały ranek jedno dziecko. Bo Isu, ojejka. No chociaż wyspany jest, użyj tej pieluszki co raz, tylko cię wykąpiemy. O, pielucha do sprzedania. trzydzieści, uuu. Była pełniejsza niż zwykle. Ile jeszcze ten tort wytrzyma? pięć godzin. Okej, dobra, tu sprzątnij, wyrzuć resztki. I dzień bez prądu, teraz się wszystko nam zepsuje, no nie. O, ale tutaj zostało coś, co ma tylko jedną godzinę. Dobra, to to zjemy. Weź porcję. To się wszystko od razu psuje, jak ja tu kładę. Nie krzycz na to dziecko, żeś ma kupę, bo to ty powinnaś wykąpać i przewinąć, a nie. Simkar, on non stop do nas przychodzi. Czy jest szansa, żeby dać mu ten klucz? A on dostał już klucz. To czemu nie wchodzisz, tylko pukasz? Gościu, ja nie mam czasu podchodzić do drzwi, żeby ci otwierać. Godzina jeszcze tylko ten tort, a to dziecko jest do przewinięcia. O, wrócił.
Ah, Yoyim.
<laughs> Jezu, co ci się stało? <laughs> Nie dość, że śmierdzi, to jeszcze ma tą pianę na głowie. <laughs> I ona padnie za trzydzieści trzy minuty. Nie, Boże, co śpi? Godzina dwadzieścia minut. <gasps> Boże, to jest ciągły wyścig z czasem. Mhm, nawet nie zdążysz go przewinąć do końca. Dobra, czy ja mogę zrobić to tak? Oborian. Pomoc ze świeczkami? Nie mogę. Dobra, to tutaj uśmiechnij się do wujka. Uśmiechnij się do Simkara. Gawosz do niego. Poznaj go, bo mam, matka musi sobie paść. W kupę. A nie, ona będzie machać, że nie ma gdzie paść, więc idź spać. Dobra, poznałeś wujka, to pomoc ze świeczkami Simkar. Szybko! Nie wierzę, że Carmen naprawdę nie będzie przy pierwszych urodzinach swojego syn-, pierwszego synka. Nie. I znowu wujek. To po prostu ta seria to będzie polegała na pomocy wujków. I Oborian będzie raz, dwa, trzy. Aniołek. Okej. <laughs> I jest toddlerem. I dostanie mnóstwo prezentów, które będzie trzeba sprzedać. Okej. Eee, on jest głodny i będzie jadł zepsuty tort. Nie, nie, nie. Carmen, wstań, ugotuj coś. Sałatkę ogrodową, tak, bo nie ma prądu. Ona chce flirtować i mieć dziecko. Dobra, to ci mogę zaznaczyć, bo i to, i to będziesz robiła. A pieniędzy wydawać niestety nie będziesz, więc to ci szczęścia nie da. Nie jedz tego tortu, ja nie mogę go wyrzucić. Stop. Czemu ty masz migoczący kamień w wyposażeniu? Ty jesteś czarodziejem? Nie. Wątłe magiczne... O, co? Czy ja przez przypadek zrobiłam barabara w oborze z czarodziejem? I nasze dziecko ma wątłe magiczne korzenie, ale je ma? <gasps> Oborian, zaskakujesz mnie. Ale dobra, nie jedz tego. Tu szpinak mama ma w wyposażeniu, zjedz to. Nie jedz tego tortu! Dodaj do ulubionych szpinak. Nie, zjedz go po prostu na surowo. No, super. Chrupnij liścia. I, i nie wiem, mama ci pomoże? Nie, mama ci nie pomoże, bo musi coś ugotować. O nie. Simkar ci pomoże. Nie jedz tego tortu, dzieciaku, no nie mogę. Bo ja nie mogę tego, widzicie, tej, tą łapką sprzątnąć. Bo to nie mój sim robił. Najlepsze wujki, part dwa. <laughs> Isu. Gdzie tu jest, żeby spał? Postara się zasnąć, dobra. Jakie ty masz cechy wrażliwe, no tak. Dlatego non stop krzyczysz. Carmen, bardzo chcę, żebyś dołączyła do klubu Rodzinka V dwa. Co o tym myślisz? Ale to wiem, że to jest mój klub, ale jasne, z przyjemnością. Żeby tylko zobaczyć, co to było za klub. A, stara gwardia, można <laughs> powiedzieć, bo tutaj jest nawet Jagoda, która jako jedna z ostatnich chyba została. Tych, wiecie, najstarszych dzieci Eleny. Carmen, naprawdę.
I nie mogę tego sprzątać. No nie no. E, ta ciąża nie jest dla ciebie zbyt e, łaskawa. Non-stop padasz i ogólnie jej potrzeby bardzo szybko spadają. Czyżby to była w końcu upragniona dziewczynka? No dokończ to. Jezus. Carmen, co się dzisiaj z tobą dzieje? Ona nie chce dokończyć sałatki dla dzieci, tylko idzie sobie paść. Carmen! Te babeczki wytrzymajmy jeszcze cztery dni. Dobra. Ty idź spać w takim razie. A Oborian zje sobie babeczkę. Bo to się nie da. Na szybko jeszcze kazałam jej sprzedać plony, bo zaraz będą nowe, a te niesprzedane, a tutaj jest gruby hajs. <laughs> W końcu dzień bez prądu dobiegł końca. Ja muszę pamiętać w końcu znieść ten plan działania. No naprawdę? Miała iść na... Ojej. Czy ty jeszcze się porobisz? Boże, Carmen, naprawdę, strasznie szybko jej spadają potrzeby i to jest nieprawdopodobne. Chyba żadn- w żadnej ciąży Alena nawet tak nie miała. Chociaż może w tych pierwszych, początkowych. Aha, naprawdę. Miałaś jeszcze dwie godziny i nie. O. I zemdleje też za dwie godziny. Nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Isu jest znowu do wykąpania. To on powinien mieć na imię Oborian, bo to on jest non-stop porobiony. Nie, ogrodem trzeba się zająć. Carmen, a kiedy ty rodzisz?
Wapana.
Nie, ona będzie dzisiaj rodziła. Jak ona ledwo ogarnia tą dwójkę, to co dopiero jak jeszcze to się urodzi. Nie. Rozpoczęło się głosowanie. Ja nie wiem, czy ona ogarnie teraz zbieranie tych głosów. Nie, spójrzcie to. Isu znowu. Dobra.
Paniminu.
Użyj tej pieluszki. I o, jak on się znowu... O, nie wytrzymam. Czy ty możesz go odłożyć? Bo ona ewidentnie się zacięła z nim. Nie może go odłożyć. Dobra, resetuję. Użyj pieluszki. I, i... Dobra. Nie porobił się cały. Przewiń go tylko. I będzie do spania. I wszystko jest z tobą okej, dzieciaku. Dzisiejsza poczta została doręczona. Ale to prezenty tylko, nie? Tak. Nie ma rachunków. Super. Wiecie, co wam powiem? Że mi aż głowa paruje już od tego ryku Isu. On non-stop płacze. I to tak cały czas. I spójrzcie, on już jest głodny. Mu podwójnie spada pęcherz, podwójnie mu spada głód. I o, nie nadążam nad tym dzieciakiem. Oborianek był dużo spokojniejszy. Nie no, ja wyciszam ten telefon. To się tak nie da, non-stop ktoś dzwoni, a to jest zarobiona matka. To że ma na razie tylko dwójkę. Ło, sprzedała Lilię, super, dobra. Teraz już nie będziemy musieli się tak martwić tymi pieniędzmi. Zaczął się poród. W tym momencie. Dobra, idź spać.
Zdrzemnij się chociaż chwilę. Ta, mhm, zdrzemnij się. Rodząc, teraz właśnie padniesz, tak? No, super. Dobra, to nie idź spać. Chodź tutaj, urodź dziecko. Bo nie zdąży nikt przyjść, żebyś ty mogła iść do szpitala, żeby dzieciaki nie zostały, nie zostały w domu same. To jest chłopiec. Trzeci chłopiec. Klątwa po prostu. Że Carmen nie będzie miała żadnej dziewczynki. Lecę zobaczyć w komentarzu, jakie daliście propozycje imion. I tutaj w propozycjach imion od Shiraz jest imię Venom. I tak mi to się spodobało jakoś. I ten fakt, że to dziecko wysysało wręcz z niej wszystkie energie, jak taki, wiecie, no Venom. <laughs> No to chyba tak będzie miał na imię nasz trzeci syn. Jedno. Na szczęście tylko jedno. <gasps> Venom, czy ty będziesz miał białe włosy? <laughs> Na razie nic nie widać, jedynie to, że ma chyba ciemne oczy. Okej. Dzieci śpią. Dobra, to ty skorzystaj z okazji i idź spać. <laughs> Tak na szybko idź jeszcze zdrzemnij. A jak z tymi urodzinami resztą? Venom jutro będzie infantem, a w poniedziałek Isu. Okej. Wiecie co postanowiłam? Że chyba przyspieszę postarzanie infantów, bo są najbardziej nieznośną grupą wiekową według mnie. Będą postarzeni za każdym razem, jak nauczą się mm, pełzać. Wiecie, że tak skaczą na tych kolankach. No to chyba będzie najlepiej. Ale Isu jeszcze tego nie potrafi, więc y, niestety. Nakarm go. I trenuj, trenuj, co go szybciej postarzymy, bo och! Nieznośny dzieciak z ciebie. Wiecie co? Jest może i wcześnie, bo chyba szósta. I Carmen jest w piżamie z śmierdzącym niemowlakiem w rękach, ale ja chyba zaproszę parę osób z naszej rodziny. Albo najpierw coś ugotuję, bo oj, potem mogę się nie dopchać do lodówki. O właśnie, Bloom, Leo, Damon, tutaj gdzieś Gustaw stoi. Tak, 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 właśnie. Nasze rodzeństwo. O, i w zainteresowaniach jest poproś o podpis za zniesieniem. Tak, właśnie o to mi chodzi. I zepsuła nam się lodówka. No serio. Na szczęście usługi mamy darmowe. <laughs> Okej, jeden podpis mamy od Bloom. Teraz chyba jeszcze dwa, bo trzy tam potrzeba, czy pięć? Oczywiście nie wszyscy się zgadzają i to nie jest takie proste. Chłopaki, możecie się tutaj nie popisywać tymi mocami? Jakby to jest trochę mało miejsca na takie zabawy.
Figa mnie obraża. A teraz się przytulają. A, bo ona jest wredna. O, i ona ją przytuliła, <laughs> bo ona rozumie, że to jest jej cecha i ona za to nie może. O nie, wszyscy już idą, a ja jeszcze jeden podpis potrzebuję. Myślę, że zaproszenie Olgierda może być dobrym pomysłem, ale w razie czego jeszcze na przykład zaprosimy Alenę. A co tam, niech przyjdzie zająć się trochę swoimi wnukami i może podpisze nam ten plan działania. O, jest Olgierd. Chodź tu. Przyjazne, zainteresowania. Poproszę podpis za zniesieniem. <laughs> Przy okazji, jak już będziesz tatusiem za chwilę, to podpiszesz nam coś? <laughs> Takie strasznie, to jest niebezpieczne. To jest Alena! Alena Piętka. Ojej, ale dziwnie, że ona nie ma nazwisko sto dzieci. <laughs> Bo zmieniłeś nazwisko po tym, po mężu. Ale nie wiem, chyba jej zmieniam do sto dzieci. Dziecko! Idź sam skorzystaj z nocnika. Nie przeszkadzaj tutaj mamie teraz chwilę. Pobaw się. Tutaj babcia ci ciasto robi kolejne. <laughs> Carmen w tym całym chaosie. <laughs> Nie mogę. Co tu w ogóle się dzieje? Ja nie wierzę. Postara się o małego pirata z... I ona ledwo sobie radząc. A co tam? Kolejne. Czemu nie? I udało się! Jest w ciąży! Nie wiem, z czego ja się cieszę. <laughs> No nic, moi drodzy, ja się będę z wami żegnać. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, jeśli podobał wam się ten film, suba na tym kanale, jeśli jeszcze jakimś cudem tego nie robicie, najlepiej z dzwoneczkiem i oczywiście propozycje imion dla naszego kolejnego dziecka. To cześć!